Takie widoczki tutaj coś jak w Polsce, Solina, Polańczyk. Coś takiego. To też większość było kobiet, tak jak dzisiaj, nie wiem, mężczyźni ciężko pracują. Witam, kolejna seria Chicago piękne latem. Dzisiaj wybierzemy się, startuję z Montrose Beach, przeważnie jak zawsze. Dzisiaj tyle utrudnienia były, że kurczę 42 minuty dosłownie szukałem parkingu, żeby zostawić auto. Byłem w Lincoln Zoo, chcę tam właśnie dojechać, ale tyle ludzi jest dzisiaj na masakrę. Popatrz, plaża cała, cała zabita. Dzisiaj jest dosyć fajnie, bo w tamtym tygodniu jak jeździłem było kurczę 36 stopni w Celsjuszu, Fahrenheitu, czy tam 9, a dzisiaj jest dosyć fajnie, 27 stopni tylko, także myślę, że będzie spoko. Nic. Takie piękne widoczki jeszcze raz Wam pokażę. No są piękne widoczki. Tu jest miasto. Chicago jest z tamtej strony. Gdzieś tam się przebijają wieżowce w cieniu. No i lecę. Lecę do Lincoln Zoo, bo miałem dzisiaj tam chęci pojechać. Chociaż zobaczymy, jak będzie w mieście. Jak będzie za gorąco, to może tam nie będę wjeżdżał. Śmignę sobie naprzód tędy, tamtędy, zobaczycie troszkę traski. Jak to wygląda. I tam się gdzieś przebiję do Lincoln Zoo, w miasto pojadę. A tak to Wam pokażę troszeczkę tego widoczku ze ścieżki. Także lecę. Nie będę za bardzo świrował, bo dużo ludzi, temperaturka jest naprawdę dużo ludzi. Tu jest, jakbyście ktoś przyjeżdżał, to macie, tu akurat nie jest płatny parking, ta zatoczka, ale tam już na drogę, jak wyjedziecie na ulicę, nie, w sumie, czekajcie, czekajcie. Nie, tu jest już bezpłatny, ale tam na przykład po prawą stronę, jak wjedziecie, albo tu, gdzie zaraz wjadę, to macie, tu jest bezpłatny po prawej, po lewej, musicie na to patrzeć, nie? A w lewą stronę, jak tam wjadę, no to już trzeba płacić, nie? Także to czasami jest tak, że kurczę ten, no czasami jest tak, że 10 metrów dalej i 10 metrów dalej już płacicie, widzicie, już odtąd jest płatne. Także dlatego też tyle ludzi, ale nawet na tych płatnych parkingach jest kurczę dużo ludzi. Dobra, ale ja w ogóle to muszę tam jechać, nie? Bo muszę wylecieć, tu jest zatoczka. Czekajcie, przebiję się może tamtędy. No, może tak sobie śmignę.
Później może tędy jeszcze pojeżdżę, ale na razie lecę w miasto. Tam są piękniejsze widoczki. Tylko mówię, zobaczę, jak będzie w mieście, jak będzie fest gorąco, to się stamtąd ulatniam. Chociaż nie powinno być. Mówię, tutaj przy jeziorku jest dzisiaj, kurde, super, beauty. Beauty cud malinka. Nie jest za ciepło, nie jest za zimno. Rączki sobie wziąłem długie, żeby się nie spalić. Ostatnio spaliłem trochę mordziagę, <laughs> ale to nic. Takie widoczki tutaj coś jak w Polsce, Solina, Polańczyk, coś takiego. <laughs> Tylko wieżowce troszeczkę większe. O proszę, tu sobie. O proszę, tutaj polska łódka. Dużo Polaków. Dużo Polaków ma łódki, łowią rybki, cudawianki, niespodzianki. A ja sobie śmignę. Przejadę sobie troszeczkę tylko na chodniczek, żeby tu ludzi nie denerwować. Proszę, pani z pieskiem. Pani z drugim pieskiem. Kurczę, nie wiem, czy za bardzo. W sumie chciałem tędy jechać, żeby wam pokazać jeziorko, ale musiałbym troszeczkę powietrza spuścić z kół, żeby mi się tutaj fajnie jechało. Ale nic. Tutaj pole golfowe po prawej stronie chyba jakieś.
Nie no, źle się jedzie. Za dużo, za dużo mam powietrza, nie chcę spuszczać powietrza, tylko żeby przyjechać ten kawałek. Za chwilę tu odbiję i polecę na prawą stronę, na ścieżkę rowerową. Tam może śmignę w miacho. Proszę, zraszacze wody. Ścieżka jest ciężka, bo pani prowadzi. Pan daje radę. O proszę, jak tu jest swojsko. Dwie kupki w gnoju, tak jakby <laughs> w Polsce to powiedzieli. <laughs> O, i tu już się zaczyna. Tu już się zaczyna leżing, smażing, opalening. Piękne Chicago, zaraz piękne Chicago przed nami. Monitorki są czyste. Ja nagrywam takim, coś mnie interesowało. Fajny patent, że już ja próbowałem różnych rzeczy, szelki, uchwyt. Uchwyt też jest w sumie ten spoko, nie? Ale muszę do uchwytu zrobić taki pstryczek, żeby w poprzek telefon trzymać. Także wolę tak to nagrywać. No i co? Lecę powoli tamtędy, może da się jakoś przejechać. Wyjadę na górę i lecę do Lincoln Zoo. Zmniejszę sobie tu prędkości. Fajnie, dzisiaj naprawdę jest kurde subcio. Nie jest za gorąco, jest taka pogoda, że można sobie spokojnie leżeć. Może jutro w ogóle pojadę sobie poodpoczywać. Cały dzień leżenia do góry intereskiem. Ale dzisiaj muszę Wam pokazać te piękne widoczki Chicago. No i nie tylko. Ostatnio też zaczynałem w sobotę. To też większość było kobiet, tak jak dzisiaj, nie wiem, mężczyźni ciężko pracują. Kobiety były za równouprawnieniem, ale jak widać to nie wyszło. <laughs> No ale dobrze.
Myślałem, że ten ponton na prąd był, ale nie. Powiem tak, że nie jest kurde za gorąco, także jest fantastycznie jeździć sobie dzisiaj. Albo nawet leżeć by było spoko. I też chyba ludzi jest mniej niż ostatnio, bo chociaż nie, na parkingu tych ludzi jest więcej, a tutaj znowu chyba mniej. Chociaż nie wiem, tam na zakręcie będzie dużo ludzi z tego powodu, że tam jest piękny widoczek na Chicago i dużo ludzi tam sobie chilluje, jakby to powiedzieć po amerykańsku. Ogólnie to chcę zrobić ostatnio taką parodię, taką amerykańską, ale zbieram myśli i pomysły na to. Także. Proszę, tutaj pan sprzedaje lody i kukurydzę. Panie będą startować do skoku, ale przeszkodziłem im albo się rozmyśliły.
Tu jest fajnie, tylko tam na przykład na górze jest dużo tych grillowców z rozłożonymi grillami i czasami to nie są fajne zapaszki. O, i proszę bardzo. Tu już jest fajnie, nie? Taki widoczek, można sobie poleżeć. Oho, ho, ile tam jest ludzi. Wow. Masakra. Ho, ho. No, tam jest naprawdę dużo ludzi. No. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?